Siemanko, z tej strony Kaj, witam was bardzo, bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z kariery Porto, tak jest. Raczej nie pierwszym, tylko zerowym, ponieważ jest to po prostu odcinek, w którym chcę was poinformować, że będzie taka właśnie kariera takim klubem jak Porto i wcielimy się w Carlo Ancelottiego, czyli byłego trenera, już byłego trenera Realu Madryt. Po prostu postanowiłem, że wymyślę, że tak powiem sobie, że Carlo Ancelotti trenuje Porto. Ustaliłem sobie już skład. Transfery myślę, że zrobię jeszcze przed pierwszym odcinkiem. Także jeszcze zobaczmy sobie może tą naszą listę meczów towarzyskich z Vitorią chyba Guimara, coś takiego. Będziemy grali pierwszy mecz towarzyski, także postanowiłem właśnie, że będzie taka kariera. Ja sobie kupię kilku zawodników pomiędzy odcinkami. No i co? Na razie! Cześć!